Dobra.
Cześć, mamy ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, to jest kolejna dostawa drzwi z firmy VOX. Jestem ogromnie wdzięczny Radkowi Stano, szef oddziału w Głogowie, ale również Adam Kmieć, oddział w, w Chorzowie i Sebastian Moskot, oddział Częstochowa, obdarowali nas ogromną ilością drzwi. Zobaczcie, tutaj tyle na przyczepie, jeszcze sporo, trzy palety na aucie, mamy ponad czterdzieści drzwi. Dla Państwa z Żelazna to jest kolejny transport. Ja jestem wdzięczny, że otworzyliście swoje serca. W ten sposób możemy komuś no, pomóc i to bardzo. Jest zima, drzwi mają ogromne znaczenie, ogromną rolę. Nie wiem, czy ktoś z Państwa chciałby powiedzieć dwa zdania albo może jedno.
E, bardzo dziękujemy. To jest e, trzecia chyba już dostawa do nas. E, bardzo ludziom pomagacie. E, jak to się nazywa, wszyscy się cieszą. I co, i bardzo dziękujemy jeszcze teraz przed świętami. Życzymy wszystkiego dobrego za takie dobre serce.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia.
Dziękujemy.